W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O serce niepokalane, pomóż przezwyciężyć grozę zła, która tak łatwo zakorzenia się w sercach współczesnych ludzi, zła, które w swych niewymiernych skutkach ciąży już nad naszą współczesnością i zdaje się zamykać drogi ku przyszłości. Od głodu i wojny wybaw nas. Od wojny atomowej, od nieobliczalnego samozniszczenia, od wszelkiej wojny wybaw nas. Od grzechów przeciw życiu człowieka, od jego zarania, wybaw nas. Od nienawiści i podeptania godności dzieci Bożych, wybaw nas. Od wszelkich rodzajów niesprawiedliwości w życiu społecznym, państwowym i międzynarodowym, wybaw nas. Od deptania Bożych przykazań, wybaw nas. Od usiłowań zdeptania samej prawdy o Bogu w sercach ludzkich, wybaw nas. Od przytępienia wrażliwości sumienia na dobro i zło, wybaw nas. Od grzechów przeciw Duchowi Świętemu, wybaw nas, wybaw nas. Przyjmij, o Matko Chrystusowa, to wołanie nabrzmiałe cierpieniem wszystkich ludzi, nabrzmiałe cierpieniem całych społeczeństw. Pomóż nam mocą Ducha Świętego przezwyciężać wszelki grzech, grzech człowieka i grzech świata, grzech w każdej jego postaci. Niech jeszcze raz objawi się w dziejach świata nieskończona zbawcza potęga odkupienia, potęga miłości miłosiernej. Niech powstrzyma zło, niech przetworzy sumienia, niech w sercu Twym niepokalanym odsłoni się dla wszystkich światło nadziei. Od usiłowań zdeptania samej prawdy o Bogu w sercach ludzkich wybaw nas. Maryjo, Ty starłaś głowę szatanowi, ojcu kłamstwa. Proszę dziś o miłość do prawdy i wybawienie od kłamstwa. Szczególnie proszę o przezwyciężenie kłamstwa ateizmu. Powierzam dziś Kościół, by był miejscem odkrywania, przyjmowania i głoszenia prawdy objawionej.
Proszę za wszystkich kapłanów, biskupów i wszystkich ludzi ochrzczonych o umiłowanie prawdy. Oddaję też wszystkie przestrzenie życia społecznego, prosząc, by były wolne od kłamstwa, manipulacji i przewrotnych ideologii. Proszę za wszystkich, którzy powinni służyć prawdzie, szczególnie za naukowców, prawników, pracowników mediów. Proszę za wszystkich rodziców, by nauczyli dzieci szacunku dla prawdy oraz za nauczycieli i wychowawców, by ich wspomagali w tym dziele. Naucz mnie samego być wrażliwym na prawdę i świadczyć o niej. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.